Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Motorola G zero cztery jesteśmy w stanie zmienić język systemu, także zapraszam do oglądania. Aby zmienić język systemu na naszym telefonie, musimy przejść do ustawień, następnie zjechać sobie troszeczkę niżej, wejść w opcję System, następnie w języki, wybrać pierwszy, pierwszą opcję, czyli języki systemowe. Jak widzicie, mamy teraz opcję tutaj prawym, tutaj prawą taki poziomie strzałeczki, takie poziomie kreseczki w sumie bardziej. I kiedy je przesuniemy na przykład angielski na samą górę i puścimy, proszę, puścimy ją, to wyskakuje nam takie coś, czy chcemy zmienić język. My sobie chcemy zmienić język, więc po prostu rzucamy na samą górę. Jeżeli chcemy wrócić na polski, robimy tak samo, change. I takim właśnie oto prostym sposobem udało nam się to zrobić. Możemy też jeszcze dodać język. My sobie dodamy teraz niemiecki i damy sobie powiedzmy austriacki, odmianę austriackiego. I aby usunąć takie języki, które nam są niepotrzebne, klikamy w prawym górnym rogu te trzy kropeczki, co są ustawione w pionie, dajemy usuń i zaznaczamy, co chcemy usunąć. I tam, gdzie były te trzy kropeczki, klikamy kosz, dajemy usuń. I tym oto prostym sposobem udało nam się zmienić język systemu. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!